Jeżeli odpowiesz na wszystkie pytania, to jesteś prawdziwym smakołyszem piwa. Pytanie pierwsze. Odpowiedź to żubr. Pytanie drugie. Odpowiedź to Lech. Pytanie numer trzy. Odpowiedź to żywiec. Zostaw polubienie, jeżeli odpowiedziałeś na trzy pierwsze pytania. Pytanie czwarte. Odpowiedź to Tyskie. Numer pięć. Jest to Heineken. Pytanie numer sześć. Odpowiedź to Romper. Dobrze ci idzie, oby tak dalej. Pytanie siódme. Jest to Kasztelan. Numer osiem. Odpowiedź to Brackie. Pytanie numer dziewięć. Odpowiedź to Ciechan. Jeżeli odpowiedziałeś na wszystko poprawnie, to zostaw obserwację. Ostatnie piwo. Odpowiedź to Wojak. Podziel się swoim wynikiem w komentarzu.